I witam Was wszystkich serdecznie keto maniacem. Jeszcze nie wiem, czy jestem maniak, ale lubię to. W każdym razie, jakieś przywitanie muszę mieć, nie? Dzisiaj robimy gulasz. Gulasz robimy wołowy. I co? Do dzieła, nie? Gulasz będzie taki rodzinny. Ja sobie dużo ten talerz będę doprawiał to śmietanką na przykład, czy większe jeszcze masła. I tyle. A co? Na chwilę obecną mamy sól, pieprz, wołowinę, olej, czosnek. I wio, panie Bobrze, nie? No i gotujemy. Co ja będę opowiadał? Każdy dzisiaj nawet gulasz, potem już jakieś przegryzki. Teraz będzie chodzić ze mną pieczenie pieczywa. Więc może dzisiaj wybiorę sobie bagietki. Zobaczymy. A na razie jak biorę się za robotę, a z wami widzę się za chwilę. Teraz już pozostało tylko udusić gulasz. Podejrzewam, że to zajmie z 2 godziny i będzie gotowy do jedzenia. Więc cóż, ja czekam na obiad.
Powiem tak, ja już gulasz czegoś nie potrafię. Będzie dobry. Następnym razem muszę skombinować tylko więcej procentową śmietanę, taką gęstą. I będzie cacy. Dobra, ja się biorę za jedzenie. My się widzimy przy chipsach. Obiecałem chipsy, są chipsy. Dobra, ja dzisiaj kończę dzień. Będę wpierdzielał zaraz to przy telewizorze. I będzie fajnie. A na chwilę obecną cóż, ja wam dziękuję za uwagę. Do następnego vlogu. Suby, lajki mile widziane. Tam na dole macie link do Patronite'a, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Jeżeli nie, no to też dziękuję moim patronom obecnym. I co? Standardowo, mnie kija, wiecie gdzie. Dystansu do życia większego na pewno wam życzę. Na razie ludzie. Ja idę jeść. Hej.